No i kolejny film. Ostatni już. Znowu muszę ustawić tą kamerkę, no. Telefon. Więc. No i znów nie widać a życia. Dobra tam. Aj, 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 aj. Wow, i nawalamy. Puf. To znów ten sam dzień, więc. I po tym levelze, chyba tak po każdym levelze będę kończył. Naprawdę. I dziś za tydzień będą filmiki, więc dzisiaj będą może trzy. Nie wiem, jak to kolega wrzuci. Chyba do niego napiszę, że ma, ma na e-mailu trzy filmiki. Wow, i zaraz biegniemy. A teraz będzie krótki chyba film. No bo to już koniec levelu. To będzie taki dwuminutowy chyba, gdzieś tak około. Już levely zajmują piętnaście minut. No to zależy. Więc no, tutaj skończyliśmy. No i tutaj nam się sejwuje. A jak jest taki checkpoint, to jak wczytamy, to tego checkpointu nie ma. Chyba że skończymy level, to wtedy nam się ten włącza. Więc no. Ale to w następnym odcinku. A, nie mogę tego wyłączyć. No to tak wyłączę. O, baterie padną nawet, więc kończę, więc tapeta. Kończę, więc film widzimy się za tydzień. No to to będę nagrywał ci za tydzień od tego filmiku. No nawet wcześniej. A to zależy. No to cześć. JKingGame kończy. I będą dzisiaj trzy filmiki może. To cześć.